Morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
So we are on verse eight.
Jesteśmy w wersecie ósmym.
For by grace you have been saved by faith.
Łaską bowiem zostaliście zbawieni przez wiarę.
Nothing you did could ever earn this salvation.
Niczym nie zasłużyliście sobie na to zbawienie.
So let's ask a question, why could nothing earn it?
Zadajmy pytanie, dlaczego niczym nie mogę na nie zasłużyć?
Well, first of all, because grace cannot be earned. Grace has to be simply accepted or rejected.
Przede wszystkim dlatego, że na łaskę nie można zasłużyć. Łaskę trzeba po prostu przyjąć lub odrzucić.
But look what Paul says.
Ale spójrzmy, co mówi Paweł.
He tells us also why, another the reason why it cannot be deserved or earned.
Mówi nam również, dlaczego nie można na nią zasłużyć, ani na nią zapracować.
For it was the love gift
Był to dar miłości od Boga.
from God. The moment a love gift is earned, it's not a love gift anymore.
W momencie, gdy dar miłości zostaje zdobyty, nie jest już darem miłości.
You know, Paul is so clear about this in the epistles to the Romans.
Paweł wyraźnie mówi o tym w liście do Rzymian.
He said, the moment you earn it, you work for it, it's not a free gift anymore.
Powiedział, że w momencie, gdy na niego zapracujesz, nie jest już darmowym darem.
So let's imagine you worked for me.
Wyobraźmy sobie, że pracujesz dla mnie.
And I agreed on the salary that I will pay you every month.
A ja ustalam wynagrodzenie, które będę ci wypłacać co miesiąc.
So at the end of the month, when you come to me, I give you the money.
Pod koniec miesiąca, kiedy do mnie przychodzisz, daję ci pieniądze.
You don't even have to say thank you, because it's not a love gift that I've given to you.
Nie musisz nawet dziękować, ponieważ nie jest to prezent z miłości, który ci dałem.
You have worked for it, so you deserve it. It's your right.
Pracowałeś na to, więc zasługujesz na to, to twoje prawo.
So it's like what you deserve.
To jest to, na co zasługujesz.
But a love gift is something that is completely undeserved.
Ale prezent z miłości to coś, co jest całkowicie niezasłużone.
I love the word love gift. You know why?
Uwielbiam słowo dar miłości. Wiesz dlaczego?
Because there is a difference between a gift and a love gift.
Ponieważ istnieje różnica między prezentem a darem z miłości.
Many people give gifts and they kind of feel that they are obliged to give this gift.
Wiele osób daje prezenty i czują, że są do tego zobowiązani.
This is why I personally don't like birthday presents.
Dlatego osobiście nie lubię prezentów urodzinowych.
And I tell you why.
I powiem ci dlaczego.
Isn't it so true that many times when we are invited to go to a birthday party,
Czy nie jest prawdą, że wiele razy, gdy jesteśmy zaproszeni na przyjęcie urodzinowe,
we bring a present because we feel obliged to bring a present?
przynosimy prezenty, ponieważ czujemy się do tego zobligowani?
You can't go to a birthday party and not have a present. That looks really bad.
Nie można iść na przyjęcie urodzinowe i nie mieć prezentu. To naprawdę źle wygląda.
I don't like to give gi- I don't like to get gifts from anybody who feels that they have to give me a gift.
Nie lubię dostawać prezentów od nikogo, kto czuje, że musi mi coś dać.
Do I like gifts?
Czy ja lubię dostawać prezenty?
I do.
Lubię.
Oh, it depends what kind of a gift.
To zależy od rodzaju prezentu.
Daniel and Elijah gave Debbie and me one of my best gifts I've ever received in my life.
Daniel i Anna Lidia dali Debbie i mnie jeden z najlepszych prezentów, jaki kiedykolwiek otrzymałem w życiu.
A night in a Michelin star restaurant.
Noc w restauracji z gwiazdką Michelin.
I love that gift.
Uwielbiałem ten prezent.
But I don't like to receive a gift when people feel like they have to.
Ale nie lubię otrzymywać prezentów, kiedy ludzie czują, że muszą.
And isn't that many times the truth that we give gifts because kind of we feel we have to?
A czy nie jest tak, że często dajemy prezenty, bo czujemy, że musimy?
You know, God didn't give you the gift of your salvation because he felt like, man, if I'm not gonna do that, I look really bad.
Bóg nie dał ci daru zbawienia, ponieważ czuł, człowieku, jeśli tego nie zrobię, to naprawdę źle będę wyglądał.
I mean, I created people, people messed up, so now I have to give them the gift of salvation.
To znaczy stworzyłem ludzi, ludzie nawalili, więc teraz muszę dać im dar zbawienia.
A love gift is a gift that you give out of deep love for that person and zero obligation is attached to it.
Dar miłości to dar, który dajesz z głębokiej miłości do tej osoby i nie wiąże się z nim żadne zobowiązanie.
Once I understood the heart of God behind the gift of salvation,
Kiedy zrozumiałem serce Boga kryjące się za darem zbawienia,
that it is motivated by one thing only, and that is pure and perfect selfless love,
że jest on motywowany tylko jedną rzeczą, a jest nią czysta i doskonała, bezinteresowna miłość.
I have started to give love gifts all the time to a lot of different people.
Zacząłem dawać prezenty z miłości przez cały czas wielu różnym ludziom.
So I am a person that I'm not a fan of giving gifts that you kind of feel there's an obligation.
Tak więc jestem osobą, która nie jest fanem dawania prezentów, które w pewnym sensie są obowiązkowe.
But I love to give, give people out of nowhere, out of with no occasion,
Uwielbiam dawać prezenty, obdarowywać ludzi znikąd, bez okazji.
just simply to show my deep love for those people.
Po prostu po to, by okazać im moją głęboką miłość.
And I believe that expresses the heart of God.
I wierzę, że to wyraża serce Boga.
Always remember that God was motivated by one thing only to give you that great gift of salvation.
Zawsze pamiętaj, że Bóg miał tylko jedną motywację, by dać ci wielki dar zbawienia.
That was his own love and his own kindness.
A była nią Jego własna miłość i Jego własna dobroć.
Once I understood that God is not motivated by my need, but he's motivated by his own character,
Kiedy zrozumiałem, że Bóg nie kieruje się moimi potrzebami, ale własnym charakterem,
that revolutionized my faith.
zrewolucjonizowało to moją wiarę.
You know why?
Wiesz dlaczego?
Because once you understand how good God is, you understand that he gives because he's good.
Ponieważ kiedy zrozumiesz, jak dobry jest Bóg, zrozumiesz, że On daje, ponieważ jest dobry.
Here is what the Bible says. It's a love gift from God and brought us to Christ.
Oto co mówi Biblia.
To dar miłości od Boga przyprowadził nas do Chrystusa.
So the Father loved you so much, he wanted to give you this free salvation.
Tak więc Ojciec umiłował cię tak bardzo, że chciał dać ci to darmowe zbawienie.
And Christ loved you so much, he wanted to pay for that gift.
A Chrystus ukochał cię tak bardzo, że chciał zapłacić za ten dar.
Isn't that wonderful?
Czy to nie wspaniałe?
So what's your part?
Więc jaka jest twoja rola?
Say, thank you.
Powiedzenie dziękuję.
You know, there's no evidence in the Bible that we have to ask God to save us or to save people.
W Biblii nie ma żadnych dowodów na to, że musimy prosić Boga, aby nas zbawił lub zbawił ludzi.
I don't find it anywhere in the Bible that we should pray for people to get saved.
Nigdzie w Biblii nie znajduję stwierdzenia, że powinniśmy modlić się o zbawienie ludzi.
In fact, if you take Ephesians two verse eight serious, praying for the salvation of people doesn't even make sense anymore.
W rzeczywistości, jeśli poważnie potraktować list do Efezjan, drugi rozdział, werset ósmy, modlitwa o zbawienie ludzi nie ma już nawet sensu.
God is motivated by his own love to save people, and we still try, we have to convince him by prayer.
Bóg jest zmotywowany swoją własną miłością do zbawienia ludzi, a my wciąż próbujemy Go przekonać przez modlitwę.
Isn't that a contradiction?
Czy to nie jest sprzeczność?
I think it's such a common contradiction that I will talk a little bit more about it tomorrow.
Myślę, że jest to tak powszechna sprzeczność, że powiem o niej nieco więcej jutro.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.